Z nami jest Paulina Ibek, reżyserka filmu Rachwałowa. Paulino, powiedz proszę, przybliż widzom naszego festiwalu, o czym jest film. Dlaczego warto obejrzeć?
Film Rachwałowa to historia Stanisławy Rachwał, więźniarki obozu koncentracyjnego w Auschwitz-Birkenau, której udało się przeżyć ten obóz. Po wojnie została skazana przez rząd komunistyczny na karę śmierci. Spędziła ponad dziesięć lat w komunistycznym więzieniu. Przeżyła, ale do końca życia ta historia była z nią. W sensie to, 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 to rzutowało na całe jej życie już, już, już do końca. Zmarła w osiemdziesiątym piątym roku. I w moim filmie śladami Stanisławy Rachwał, prababci, podąża jej prawnuk Krzysiek Wicentowicz.
A skąd czerpałaś inspirację w ogóle? Jak powstał ten film?
No zawsze to jest tak, że to jest taki <laughs> przypadek, tak? Jakoś tak ci nasi bohaterowie. Ja na historię pani Stasi trafiłam, montując film o Stanisławie Szuro. To jest bardzo podobna historia, bardzo podobny życiorys, tylko tutaj kobieta, tam mężczyzna.
Mhm.
Również obozy koncentracyjne, kara śmierci. I to było mniej więcej w dwa tysiące dwudziestym roku i po prostu zainteresowałam się historią pani Stanisławy.
Mhm.
Zaczęłam czytać to, co było dostępne. Później postawiłam sobie za cel odnaleźć rodzinę, co nie było takie proste, ale się udało. No i kiedy już odnalazłam tą rodzinę, okazało się, że oni oczywiście dużo wiedzą, natomiast nie znają akt, nie znają y, tego wszystkiego, jakby co było ukryte w archiwach, bo nigdy do tych archiwów nie sięgali.
Mhm. Mhm. Mhm.
I wtedy zrodził się taki pomysł, żeby to prawnuk był kimś, kto odkrywa tą historię dla widzów, ale też, na, ta, też tak naprawdę dla siebie, bo on faktycznie ją tą historię, on faktycznie tą historię dla siebie odkrywał.
I dla rodziny.
No i tak się zaczęło.
A jak długo trwały prace przygotowawcze, ten research archiwów, zanim w ogóle można było e, zabrać się za produkcję filmu?
Pierwszy raz o pani Stasi, tak jak powiedziałam, dwa tysiące dwudziesty rok, film powstał w dwa tysiące dwudziestym czwartym.
Mhm.
No więc w zasadzie to były cztery lata, oczywiście nie ciągłej pracy, ale myślę, że pierwszy rok to było właśnie sprawdzanie archiwów, szuka- też nie wszystkich jeszcze wtedy, szukanie tych dostępnych informacji o pani Stanisławie, czytanie zeznań i tak dalej.
Mhm.
Później szukanie rodziny. Myślę, że też trwało około roku.
Mhm.
No i później cały proces produkcji i montażu filmu.
Jaki jest efekt, zobaczycie Państwo w filmie Rachwałowa, na który zapraszamy serdecznie z reżyserką filmu.